Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła na czasy ostateczne. Najukochańszy ludu Boży, w imieniu Trójcy Przenajświętszej i naszej Królowej i Matki Was błogosławię. Przybywam, by wezwać Was do pilnego nawrócenia z miłości do Trójcy Przenajświętszej i do naszej i Waszej Królowej i Matki, pragnąc zbawienia wiecznego, a nie potępienia duszy w wiecznym ogniu. Trwam z mym mieczem uniesionym w górę w obronie ludu wiernego, jednakże nie przełamuję ludzkiej woli. Żal mi tych, którzy nie chcą być chronieni i nie podejmują wysiłku, by zmienić kurs swego życia i postępowania. Przybywam, by wezwać was do misji, do której każdy z was z Bożej woli został przydzielony. Trwajcie w wypełnianiu Bożej woli, w tym miejscu, do którego was przyprowadziła. Zjednoczcie się na nowo z Bożą wolą dla dobra waszych dusz i dla pomocy waszym braciom. Ludzka pycha i wyniosłość są częścią ludzkiego ego, częścią, którą musicie nawrócić, abyście nie musieli walczyć z samymi sobą, lecz aby ta część wam pomagała i ułatwiała wam drogę. Musicie trwać wiernie w pragnieniu i poszukiwaniu Bożej miłości i oddawać jej to, co będzie wam rozdzielać każdy moment. Musicie odnaleźć pokój, który tylko dusze prawdziwe znajdujące się na drodze nawrócenia będą kosztować. Rozwijajcie myślenie i poskramiajcie swój umysł, abyście podejmowali wysiłek, by być na podobieństwo naszej Królowej Matki. Ileż wznosi się z płomieni piekła lamentów tych, którzy codziennie brali udział we mszy świętej i popełniali świętokradztwa, przyjmując komunię świętą w stanie grzechu. Ci, którzy oddali się byciu sędziami swych braci, jęczą w piekle z powodu dominacji pychy i zazdrości, które ich zatruły od wewnątrz. Uważajcie, ludu Boży, na swoje postępowanie. Uważajcie na faryzeuszy.
Wielkie wydarzenia dzieją się wewnątrz, w tej chwili, w której ludzkość przeżywa ucisk. Człowiek odłączył się od Przenajświętszej Trójcy i od naszej Królowej Matki. Nie kocha, nie przebacza. Jest pragnieniem naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, aby ofiarować na całym świecie Triduum dla naszej i waszej Matki z Guadalupe i by dzień 12 grudnia poświęcili się jej w tym wezwaniu, poświęcając jej szczególnie lud meksykański, wydany szatanowi przez niektórych jego przywódców. Jest ogromnie ważne, by ludzkość się zjednoczyła, aby wskutek modlitwy ludu Bożego, należnie przygotowanego duchowo, ten umiłowany lud został uwolniony z ucisku demona. Lud umiłowany i chroniony przez naszą i waszą królową i matkę z Guadalupe. Miejcie świadomość, że tam, gdzie królowa i matka się okazuje, demon atakuje z dużą siłą. To wezwanie Maryi z Guadalupe odciska gwiazdy, które rozświetlają sklepienie niebieskie. I mówi człowiekowi, aby przygotował się na nadejście ciała niebieskiego, które będzie trzymało całą ludzkość w napięciu. To wezwanie, które mówi, wyśpiewuje i ukazuje anioła pokoju, który przyjdzie na ziemię, aby pomóc ludowi wiernemu w chwilach potwornych prześladowań. Módlcie się, ludu Boży, módlcie się. Duża część uskoków tektonicznych się uaktywniła na skutek oddziaływania Słońca i ciał niebieskich, które zbliżają się do Ziemi, pozwalając podwodnym wulkanom wynurzyć się z wielkim hukiem. Módlcie się, ludu Boży, módlcie się i ofiarujcie. Hiszpania się burzy i cierpi, jej grunt się trzęsie. Francja jest silnie wstrząsana. Holandia płacze z powodu trzęsienia ziemi. Módlcie się, dzieci Boże. Módlcie się za Puerto Rico. Płacze i cierpi. Trzęsie się mocno. Módlcie się, ludu Boży. Módlcie się za Nikaraguę, Kostarykę, Gwatemalę. Ziemia mocno się tam trzęsie. Na ziemi człowiek złożył zło, które popełnia.
I ziemia już się obudziła, otwierając drogę do cierpienia ludzkości. Przygotujcie się. Nie lekceważcie moich słów. Przygotujcie się. Przygotujcie się duchowo i nie zapominajcie o pokarmie, który nasza Królowa i Matka wam dała, abyście przetrwali klęski głodu. Nie zapominając o tych pokarmach, które możecie zachować, wiedząc, że wiernemu dopomaga niebo. Nie lękajcie się. Lęk unieruchamia. Utrzymujcie wiarę w każdej chwili. Boża pomoc się uobecnia. Jako książę wojsk niebieskich was chronię i wam błogosławię. Któż jest jak Bóg? Nikt nie jest jak Bóg. Święty Michał Archanioł. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz. Drodzy bracia i siostry, to, co nadchodzi na świat, jest bez wątpienia doświadczeniem trudnym, ale niestety prawdziwym. Mamy szansę się przygotować, ponieważ orędzia przekazują nam cenną wiedzę na temat tego, jak to należy zrobić. Warto z nich korzystać i stosować się do tych zaleceń. Amen.